Twoja miłość od pierwszego wejrzenia? To nie serce. To zimna kalkulacja twojego mózgu. Naukowcy odkryli, że twój mózg ocenia atrakcyjność w zero przecinek dwa sekundy. Zanim zdążysz powiedzieć cześć, on już wie, czy chce iść dalej. Patrzy na symetrię twarzy, głos, zapach i porównuje je do ukrytego idealnego wzorca zapisanego w twojej pamięci. Dlatego czasem czujesz chemię od razu, a innym razem zupełną obojętność. To nie magia, to algorytm biologii. Co gorsza, możesz myśleć, że wybierasz rozumem, ale twój mózg już dawno podjął decyzję i tylko pozwala ci uwierzyć, że to była twoja wola. Więc kto tu naprawdę rządzi? Ty czy twój mózg? Czy wiesz, że twój nos może wiedzieć, w kim się zakochasz, zanim ty to poczujesz? To wszystko dzięki feromonom i naturalnym zapachom, które przekazują informacje o genach i odporności drugiej osoby. Kiedy spotykasz kogoś nowego, twój mózg węchowy działa jak tajny agent, przesyłając dane prosto do układu limbicznego, centrum emocji i instynktu. To fascynujące, jak wiele dzieje się poza naszą świadomością. Czasami wystarczy jeden zapach, by poczuć przyciąganie, które wydaje się magiczne. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie od razu przyciągają twoją uwagę? To nie przypadek. To nauka, która pokazuje, jak silny wpływ mają nasze zmysły na uczucia. Następnym razem, gdy poczujesz ten wyjątkowy zapach, pamiętaj, może to twój nos, który wie, co się dzieje w twoim sercu. Myślisz, że masz swój typ? To mózg ci go zaprogramował. Często to, kogo wybierasz za partnera, ma swoje korzenie w dzieciństwie. Relacje z rodzicami czy opiekunami kształtują twoje oczekiwania i preferencje. Mózg uwielbia schematy, które zna, nawet jeśli są toksyczne. Dlatego wiele osób wciąż wchodzi w podobne relacje, które mogą być niezdrowe. Zastanów się, czy twoje wybory naprawdę odzwierciedlają to, czego pragniesz, czy raczej to, co znasz. Czasami warto przyjrzeć się swoim wzorcom, aby zrozumieć, dlaczego przyciągają cię konkretne osoby. Może to być klucz do zdrowszych relacji w przyszłości. Otwórz się na nowe możliwości i nie bój się zmieniać swojego typu. Twój mózg manipuluje wspomnieniami o miłości. Twoje wspomnienia o byłych w połowie są wymyślone. Ciekawe, prawda? Mózg ma tendencję do zniekształcania przeszłości, idealizując lub demonizując dawne związki. Dlaczego tak się dzieje? To mechanizm obronny. Kiedy wspominasz byłych partnerów, mózg może wyolbrzymiać ich zalety, tworząc obraz idealnej miłości. Z drugiej strony, może też skupiać się na negatywnych aspektach, by uchronić cię przed bólem. To wszystko po to, byś mógł łatwiej poradzić sobie z emocjami lub powtórzyć.